Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. Szanowni Państwo, jakiś czas temu pokazywałem Wam kolekcję srebrnych monet pięciofrankowych, frankowych monet francuskich. W tamtym czasie w tej kolekcji kilku monet brakowało. Mówiłem wtedy, że przymierzam się do uzupełnienia tej kolekcji. Udało mi się właśnie kilka fajnych monet zdobyć i dzisiaj pokażę Wam właśnie drobną aktualizację w zakresie kolekcji monet pięciofrankowych z lat tysiąc osiemset sześć do tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć. Zapraszam Was na odcinek. Szanowni Państwo, na początku przypominam, jeżeli podobają Wam się moje filmy, które dla Was przygotowuję, pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, aby nie ominęły Was kolejne materiały. Pamiętajcie również, podzielcie się w komentarzu tutaj opinią na temat tego, co dla Was przygotowuję. Słuchajcie, przechodząc do sedna sprawy. Jak wiecie, monety pięciofrankowe bardzo mi się spodobały. Zaczynałem od zgromadzenia kilku podstawowych typów, typu na przykład Napoleon, czy Herkules, czy też Ceres, czyli monet, które nazywam to, są w pewnego rodzaju szarej strefie, czyli są stosunkowo niedrogie w stosunku, patrząc tutaj na zawartość srebra, którą mamy w tych monetach. Przypomnę tylko, że wszystkie te monety to dwadzieścia pięć gramów i jest to srebro próby dziewięćset, średnica trzydzieści siedem milimetrów. Wszystkie mają dokładnie ten sam standard. Natomiast no, układając kilka takich fajnych monet obok siebie, dochodzimy, przynajmniej ja doszedłem do wniosku, że bardzo fajnie byłoby je uzupełnić również o te pozycje troszeczkę rzadsze, a tym samym zdecydowanie droższe od tych najtańszych. I tak słowem przypomnienia, to co mamy tutaj mniej więcej od tej monety na prawo i w dół, to są monety, które są stosunkowo tanie. Można je dostać gdzieś od Ludwika Filipa, czyli mamy tutaj rocznik tysiąc osiemset trzydziesty pierwszy, do tego Herkulesa, tutaj jest tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty. To są monety, które jesteście w stanie kupić w cenie sto dziesięć, sto pięćdziesiąt. Tutaj te Napoleony może, mogą być troszeczkę droższe, natomiast cena jest zależna oczywiście od stanu monet, tych jest bardzo dużo na rynku. Bez problemu da się coś sensownego zdobyć. Ja nie ukrywam, że te monety, które tutaj są, to są monety, za które ja nie płaciłem jakoś specjalnie dużo. One były kupowane w ramach pewnych większych zestawów. Tym samym ten średni koszt, koszt zakupu tutaj jest stosunkowo niski. Natomiast no, te monety powyżej, no to już jest zupełnie inna bajka. One są zdecydowanie rzadsze i tym samym droższe. Jeszcze tylko wspomnę, że w najbliższym czasie pojawi się u mnie na kanale film sprzedażowy. Kilka takich właśnie monet, głównie tych tutaj z tych dolnych rzędów mam do wymiany, do sprzedania. Jeżeli jeszcze, jeżeli jesteście zainteresowani, możecie też się odezwać na maila. Przed publikacją mogę Wam wysłać, co tam się pojawi. Dobra, słuchajcie, ale o co udało mi się uzupełnić tą kolekcję? Zacznijmy od tego, że to jest moneta Ludwik Filip, tysiąc osiemset czternasty rok. I y, przyznam szczerze, długo szukałem, bo ciężko było znaleźć właśnie taką monetę w jakimś fajnym, sensownym stanie.
No i wydaje mi się, że taką właśnie udało mi się znaleźć. Oczywiście do stanu menniczego tej monecie bardzo daleko, ale no, cena tej monety w stanie menniczym no to jest już poza, poza moim zasięgiem i jakby poza ambicjami, jeżeli chodzi o tą kolekcję. Czyli miałem wcześniej tego Ludwika Filipa, Ludwika osiemnastego, przepraszam, bez munduru. W tej chwili pojawił się w mundurze. I dodatkowo udało mi się uzupełnić kolekcję o Napoleony. Poprzednio miałem tylko tego jednego Napoleona z roku tysiąc osiemset, zaraz tutaj, żebym nie pomylił, tysiąc osiemset dwunastego. Natomiast w tej chwili do kolekcji udało mi się dołożyć tysiąc osiemset ósmy. On na pierwszy rzut oka jest taki sam. Tutaj zaraz ostrość sobie złapiemy. Na pierwszy rzut oka jest taki sam, natomiast różni się napisami. Tutaj mamy Republika Francuska, a tutaj mamy Imperium Francuskie, tak? Bardzo fajne. No i dodatkowo monetka, z której jestem chyba w tej chwili najbardziej zadowolony, jeżeli chodzi o tą kolekcję, to również Napoleon, ale Napoleon tutaj oznaczony jako A N trzynaście. Ja myślę, że przygotuję osobny materiał, bo to jest bardzo ciekawe zagadnienie, czyli mamy tutaj tak zwany kalendarz rewolucyjny i słuchajcie, ale to zostawię sobie na inny temat, bo przyznam szczerze, że bardzo mnie, yy, bardzo mnie kusi, żeby uzupełnić jeszcze właśnie tą kolekcję o kilka monet starszych, w tym właśnie o Herkulesa, który był jeszcze przed tym Napoleonem właśnie yy, wybijany. Zerknijcie do tego filmu, który przygotowywałem wtedy ostatnio. Tam omówiłem bardzo szczegółowo, które typy monet w których latach były wybijane. Sama tematyka tych monet z Napoleonem jest bardzo ciekawa, ponieważ no, te wizerunki, które tutaj widzicie, to jeszcze nie są wszystkie. Natomiast no, im starsze, tym droższe, ale myślę, że z biegiem czasu tutaj również ta kolekcja się powiększy. Tutaj Wam tylko pokażę, że na mojej tacce monet jeszcze mam kilka wolnych miejsc, więc myślę, one z czasem również zostaną zapełnione, jeżeli właśnie tutaj chodzi o y, Francję. Dobra, słuchajcie, taka szybka aktualizacja. Powiem szczerze, że coraz bardziej te monety mi się zaczynają podobać i poza Francją, jak już nieraz tutaj wspominałem, mamy Hiszpanię, Belgię, Włochy, mamy również Amerykę Środkową czy Amerykę Południową. Monet w standardzie Łacińskiej Unii Monetarnej, aczkolwiek nie wiem, czy to jest właściwe określenie, ponieważ wiele z tych monet, chociażby tutaj te monety francuskie, no, są zdecydowanie starsze, czyli trzeba powiedzieć, że są to, jest to standard wprowadzony przez właśnie tutaj Napoleona Bonaparte. Tych monet jest na rynku generalnie sporo i można naprawdę bardzo ciekawą kolekcję budować. U mnie tych monet stosunkowo Sporo w ostatnim czasie przybyło i myślę, że będę właśnie takie małe aktualizacje tutaj przygotowywał. Zaczynam właśnie dzisiaj od monet francuskich. Słuchajcie, dzisiaj na tyle, na, jeżeli chodzi o taką szybką aktualizację w zakresie mojej kolekcji. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, zostawcie komentarz, co o tym myślicie. Dzięki bardzo i do zobaczenia w kolejnych materiałach.